Witam Was, kochani, na moim kanale. Dzień dobry. Witam Was w moim kolejnym odcinku dzisiaj. Kończę właśnie college, mój junior college i zapraszam Was na moją graduation. Chciałabym e, Wam dzisiaj troszeczkę pokazać, jak wygląda graduation w Stanach Zjednoczonych. Jak widzicie, e, jak z filmu, no jak z filmu. Zaraz pójdę do lustra, żeby Wam pokazać, jak wyglądam. E, bo to jest po prostu... O, tutaj Miriam się stroi. Także no, jak z filmu, powiem Wam. Pokazuję Wam właśnie, jak się dziewczyny ubrały. A tutaj piękna e, różowa sukieneczka. <laughs> Miriam, let me see your uh, sash. To jest właśnie, co ja e, mam na sobie pod tym. Taka spódniczka. Buty na obcasie.
My thing on me.
Huh? You don't want to?
I need to.
Oh.
Then that's it. For me.
Are you gonna miss me, Kayla?
You can plug it in.
Yes, I do.
Come on. We might have to.
To ja teraz tylko Wam tak pokrótce wytłumaczę, dlaczego ja mam właśnie w tym roku graduation. Otóż ja chodzę teraz do, do Junior College i to jest tylko dwuletni college, dlatego mam dzisiaj graduation i to będzie mój associate degree. A mój bachelor dopiero będę miała graduation za kolejne dwa lata, gdy się przeniosę do mojego następnego college'u. I teraz mam oczywiście w tym vlogu kolejną niespodziankę, bo pokażę Wam, gdzie podpisałam kontrakt na następne dwa lata.
Okay, just smile at me first. True. One, two, three. Hold on. One, two, three. Okay. Now you can sign.
Oh my gosh, Cari.
Woo woo!
No właśnie ja idę <laughs> teraz do auta. Wszyscy oczywiście już pojechali. O Jezus! Wywieje mnie! <laughs> I am Harry! No przepraszam, no nie mogę, nie mogę po prostu szybciej. <laughs> Są nauczyciele tutaj, po lewej. Really?
I'm about to graduate. I spent four years at W T C, but I'm in high school, so I'm gonna be a senior graduating in high school. That's pretty cool. I don't know any of these people and they're looking at me crazy because I'm talking to your camera.
Yeah, we're just making friends in the line for graduation.
Just trying to. Oh, also, can I, can I plug my YouTube channel? I have a, yeah, I have a YouTube channel.
Do you have YouTube channel?
Put right here, Lonely Hipsters.
Okej. Więc teraz ja wam wszystko tutaj wytłumaczę. My teraz stoimy w tej długiej kolejce, znaczy ja jestem <laughs> prawie na końcu. Um, I będziemy wchodzić na halę.
Would you please bow your head with me today? Heavenly Father, what an honor to be standing in this place on this day, our graduation day. Lord, thank you so much for this moment and for the opportunity to speak a little bit of you over a whole lot of them right now. What a blessing this has been to be part of the W T C family.
Good morning. I'd like to begin by thanking my family, friends, and the faculty here at Western Texas College for all the support over the last two years. I appreciated the small campus and that I was just far enough away from home to be on my own, but not too far if I ever needed something. I feel like this associate's degree
Child Development Certificate. Associate of Art. And Addie Shea Jimenez, Social Science, Associate of Art. Technology Certificate. Carolina Alexandra Noszczyk, General Studies, Associate of Art.
Robimy teraz sobie zdjęcia ze wszystkimi. Woo! Mam dyplom w Stanach! Woo!
Stop it! Get out of my face.
Can you hold it for me, Chloe?
Liz, Liz, can we take it? We take it.
Okay, I gotta go. Teraz tutaj wszyscy sobie robią zdjęcia, gratulują, a my jedziemy jeść, e, bo jeszcze nic nie jedliśmy od rana. O, how cute! Sindhu, smile! Także kochani, to już po całym moim graduation. Widzicie, moja, e, moja kochana Adi wyprowadza się z akademika i będzie to wszystko zabierała do domu, dlatego takie jest auto wypakowane całe. Ale no to to na tyle. E, nie rzucaliśmy tych czapek do góry tak jak na filmach, ale to bardzo dobrze, powiem wam, ta czapka się w ogóle prawie nie trzymała na mojej głowie. E, musiałam ją sobie takimi spineczkami tutaj po, poprzypinać do mojej głowy, ale powiem wam, że naprawdę fajne przeżycie. Mam już pierwszy dyplom, jako pierwsza w mojej rodzinie mam dyplom z uczelni. Ukończyłam mój drugi rok studiów i teraz będę robiła transfer do następnego college'u, w którym będę się starała osiągnąć mój bachelor degree, a teraz dostałam associate degree, czyli mogę już dostać pracę w Stanach. Czyli amerykańska tradycja, teraz będziemy e, jeść oczywiście na mieście, jedziemy do restauracji. E, spotykam się właśnie z moimi koleżankami z Abi i Adi, oczywiście moje najlepsze koleżanki tutaj w Stanach. Jemy w restauracji właśnie z Abi. E, jest chłopak Adi i jeszcze jej siostry. Kochani, bardzo proszę, wybaczcie moje oczy, bo trochę mi się popłakało, bo moje koleżanki właśnie wyjeżdżają. I wiecie, pożegnać. Także kochani, chciałam po prostu w tym vlogu wam pokazać, jak wygląda graduation i w Stanach Zjednoczonych wygląda to wszystko tak samo, czy właśnie ukończenie mm, liceum, ukończenie college'u, ukończenie właśnie junior college'u, czyli w moim przypadku właśnie dzisiaj. To wszystko wygląda tak samo, wszyscy muszą być ubrani dokładnie tak samo, muszą e, nosić tą pelerynę, to się nazywa gown, e, no i oczywiście tą czapkę. Także mam nadzieję, że podobał wam się ten vlog. Ja jestem bardzo szczęśliwa, że mam swój pierwszy e, certyfikat, pierwszy dyplom w Stanach. E, w ty, z tym, z tym dyplomem już mogę sobie znaleźć pracę e, i mogę. Także jestem bardzo z siebie dumna. Zrobiłam to! Tak! Pierwsze moje graduation za mną. I jeszcze oczywiście kolejne mnie czeka w moim czteroletnim koledżu. Także już się nie mogę doczekać na nowe doznania w Michigan. Także zostańcie ze mną, e, obserwujcie mój kanał, dajcie, dajcie suba oczywiście. E, zlajkujcie to wideo i oczywiście oglądajcie kolejne i kolejne. I także kliknijcie ten dzwoneczek e, koło subskrybuj, żeby dostawać powiadomienia o moich filmach, żeby być po prostu na bieżąco, co dodaję.
I planuję dla Was bardzo dużo fajnych filmów, dlatego zostańcie ze mną i kocham Was wszystkich, kocham moich wszystkich widzów i buziaki. Dziękuję bardzo!